Cześć, z tej strony Mateusz. W dzisiejszym filmie chciałem Wam pokazać ćwiczenie nazywane pin squat, czyli przysiad ze sztangą z tyłu, bądź też z przodu, bądź jak tam chcecie. Robiony oczywiście z pauzą na dole, tylko że nie z pauzą taką normalną, tylko z pauzą na jakichś tam podpórkach, na blokadach asekuracyjnych, czyli pinach, na blokach, na cegłach, talerzach, czy co tam sobie zbudujecie. Kiedyś pokazywałem to ćwiczenie właśnie w wersji na pinach asekuracyjnych na moim Instagramie Mlekox, gdzie możecie sobie zajrzeć, jeżeli chcielibyście podłapać parę innych fajnych tipów, aczkolwiek mój klub UKS Talent wyposażył się właśnie niedawno w takie bloki, więc chciałem Wam pokazać tutaj, jak to ćwiczenie się sprawuje na blokach. Pin squat, czy też block squat, jak można powiedzieć w tym przypadku, ma kilka unikalnych zalet. Pierwszą rzeczą jest to, że uczy nas trzymania sztywności na samym dole, ponieważ w przypadku zwykłego przysiadu z pauzą na dole, często ludzie na dole się po prostu rozluźniają, trochę gdzieś tam balansują, trochę być może pogłębiają za mocno ten ruch. Bardzo często zamiast takiego jednego zatrzymania widać, że tak na dole ktoś po prostu pogłębia ten ruch kilkukrotnie. W tym przypadku jest to niemożliwe. Przysiad do pinów czy też bloków uczy nas właśnie tego utrzymania mega spięcia na dole ruchu. Drugą rzeczą, którą nas uczy, jest przyspieszanie, generowanie bardzo dużej siły w jak najszybszym czasie już z samego dołu, czyli możemy tutaj pracować nad tym aspektem ruchu, który często jest trochę zaniedbany, ponieważ w zwykłym przysiadzie bardzo często bazujemy na odbiciu, czyli tak naprawdę ten dół ruchu to jest właśnie odbicie. W tym wypadku zupełnie tak nie jest, właśnie bardzo mocno pracujemy nad dołem ruchu i to właśnie ten dół ruchu będzie w tej wariacji najtrudniejszy. Kolejną rzeczą, do której może nam się przydać pin squat, jest ćwiczenie głębokości, czyli jeżeli siadamy tak nierównomiernie, raz usiądziemy płycej, raz głębiej, trochę boimy się ciężaru i początkowe serie robimy bardzo głęboko, a serie robocze robimy płytko, no to to ćwiczenie generalnie nam wskazuje, do jakiej głębokości powinniśmy zejść. Możemy ustalić tutaj głębokość na taką bardzo głęboką, wykonać przysiad w pełnym zakresie, z tym, że w tym przypadku będzie oczywiście najtrudniej i najbardziej będziemy się skupiać na dole ruchu. Możemy też tutaj ustawić głębokość tak, by wykonać przysiad na tak zwane zaliczenie, co jest pomocne, jeżeli celujemy właśnie w start w trójboju, gdzie przysiadów z reguły nie robi się na maksa głęboko, tylko po prostu trochę płyciej, żeby skorzystać z trochę większego ciężaru. W tym przypadku właśnie możemy te piny, bloki ustawić troszeczkę wyżej, tak żeby nasz przysiad wpasowywał się właśnie w to zaliczenie trójbojowe. Aczkolwiek istnieje jeszcze kolejna możliwość, czyli ustawienie tych pinów powyżej zaliczenia, aczkolwiek poniżej naszego najcięższego momentu w ruchu, ponieważ bardzo często jest tak, że jeżeli wykonujemy zwyczajny przysiad, czy to z pauzą, czy też bez pauzy, to nasz najcięższy moment w ruchu jest troszkę powyżej zaliczenia, troszkę w takim półprzysiadzie.
Jeżeli nasz przysiad będzie troszeczkę głębszy niż ten najcięższy moment w ruchu, wówczas zmienią się trochę priorytety. Nie będziemy tutaj walczyć nad tym, żeby być najsilniejsi na samym dole przysiadu, tylko będziemy stricte walczyć o przełamanie tego najcięższego momentu w ruchu, czyli bardzo często tutaj zamiast pracować właśnie stricte nad powiedzmy czwórkami na dole ruchu, to tutaj być może nacisk przejdzie trochę na zaangażowanie pośladów, na wypionizowanie się w trakcie wstawania, zwłaszcza jeżeli mamy problem z tak zwanym squat morning, przysiadem w stylu skłonu dzień dobry, gdzie troszeczkę nas zgina. Aczkolwiek jeszcze jest kolejna wariacja, w której robimy głębokość płytszą niż nasz najcięższy moment w ruchu. W tym momencie podnosimy o wiele większy ciężar. Jeżeli wykonujemy pół przysiad czy ćwierć przysiad, no to będzie już to ćwiczenie troszkę bardziej nie na nogi, a w zasadzie na sam core, można powiedzieć, czy to na trzymanie spięcia w górze pleców, czy to brzuch, czy też po prostu oswojenie z większym ciężarem. Oczywiście im mniejszy zakres ruchu, tym wypadałoby zrobić troszkę więcej powtórzeń, żeby wykonać podobną pracę, dlatego warto by było tutaj dopasować głębokość oraz ciężar do naszych potrzeb. Ja z reguły właśnie polecam raczej się skupić na dole ruchu, raczej robić te piny albo bardzo głębokie, albo gdzieś właśnie w okolicy tego zaliczenia, aczkolwiek w przypadku, kiedy boimy się ciężaru, kiedy wybitnie puszcza nam powiedzmy grzbiet czy właśnie brzuch, w tym momencie warto zastosować sobie takie półruchy czy ćwierć ruchy w celu przyzwyczajenia się do ciężaru, zakładając ciężary kilkadziesiąt kilo większe niż nasz maks. Także to by było tyle na dzisiaj, odmeldowuję się. Jeżeli pomogłem, zostawcie łapę w górę. Jeżeli chcielibyście zobaczyć więcej filmów w tym stylu, to oczywiście dajcie znać. Możecie pisać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona wariacja przysiadu oraz czy kiedykolwiek tego pin squatu próbowaliście. Także do zobaczenia w kolejnym filmie. Na razie.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.